Wiem, że wielu youtuberów gra w squasha, między innymi Friz, Gimper, Szeja. I tutaj są, proszę bardzo, mistrzostwa drużynowe. O, widownia. I tu chyba w tym środku się gra. Dziś wcześniejszy obiadek. Wygląda tak. Jak Was będzie ciekawić, to dajcie znać, powiem przepis. Kupiłam wyjątkowo tego loda, bo nie było mojego ulubionego. Szukaliśmy wszędzie z Kubusiem. I tu okazało się, że jest biała czekolada, sos, mleczna czekolada i lód. I jakoś nie urywa to tyłka, więc ten, tak wiecie. <laughs> Ocencie sami. Ja bym nie kupiła drugi raz. Mój ostatni posiłek na dziś wygląda właśnie tak. Ogóreczki, pomidorki doprawione, roszponka, pesto i serek pleśniowy, taki podpieczony z dżemikiem wiśniowym. 100% owoców bez cukru. 5 rano. Zobaczcie, jakie jest słońce żółte. Jest tak jasno. Dawno tak nie było. Jedziemy dziś na wycieczkę z Kubą, z jego klasą, więc trzeba się ogarnąć. Jedziemy na wycieczkę, jedziemy na wycieczkę. 6:15. Chcę Wam coś pokazać. Rzadko kiedy wygląda to tak pięknie. I tam. I nawet tu. Musicie przyznać. Dzisiaj moje śniadanko wygląda tak. Mamy tą szynkę, którą Wam pokazywałam w ostatnim haulu zakupowym. Mamy pomidorki. Pietruszkę też dodałam. Mamy pesto, jajko, sałatę, kukurydzę i ogórka takiego. I zmieniłam podejście do śniadań, więc chciałabym zupełnie odstawić właśnie pieczywo, nawet to bezglutenowe. Do tego mam kawkę i przygotowałam sobie też ten serek wiejski, natomiast nie wiem, czy ja to zmieszczę, więc docelowo tutaj to, co na talerzu, jest istotne, a to jest dodatek. Idę, idę, ale nie powiedziałam Wam gdzie. Mam tabletkę miętowo-arbuzową w buzi, a idę na Kuby koncert. Nie wiem, czemu cały czas mówię koncert, a idę na konkurs recytatorski. A jestem zmęczona. I to jaką mam alergię, to jest po prostu niemożliwe. Zapomniałam <laughs> wrać. No, w sumie parę dni nie wzięłam. <laughs> Ale tak mi leci z kina, że szok. I myślę nad Tą operacją na przegrodę nosową. Zobaczcie u nas w szkole, jakie jest ładne przesłanie. To mi się podoba. O, i to też. I to też. Dużo ładniej. Zobaczcie, jaki ładny mamy mural. Niby tak pięknie wygląda z lodem w ręce, ale nic bardziej mylnego. <laughs> Te skarpy mówią jedno. Czas zmiękczyć stópki. Make-up zrobiony, włos również, pazy i ubrana odpowiednio. Z lodem w ręku jestem gotowa na 10. rocznicę ślubu. Cynową? Czy jakoś tak długo wytrzymamy? Ale życzę sobie cierpliwości, siły, stalowych nerwów. Jeszcze raz cierpliwości. I 10, i 10, i 10, i 10. I ileś tam dziesiątek jeszcze razem. Gdzie mnie zabierasz na te 10 lat? W sumie więcej, ale po ślubie 10.
Jedziemy na kawę i jedziemy na jedzenie. I wybraliśmy...
<laughs> Chcesz mnie upaść. <laughs>
<laughs> No bo to pasibus. Już się przyznam, pasibus.
No tak. Będę czasami przemycać Wam moje outfity of the day, więc tak. Sandały, stara kolekcja z zeszłego roku Zara, sukienka, dobrze ją znacie z ostatniego haulu zakupowego z Lumpeksu, a ona jest z Zary. Ramoneska, Reserved, świetna jest. No i nereczka, Mohito, też z filmu mogliście kojarzyć. I tak właśnie wygląda mój strój na tą rocznicę.
Proszę.
A gdzie sosik? Gdzie jest mój sos?
A jaki sos miał być?
Sos różowy do batatów.
A to nie ma.
A nabity jest?
Nie wiem.
Naprawił swój błąd. <laughs> I mam też sztućce.
Tak, kupiłem ponownie sos, przyniosłem sztućce, a dla siebie ketchup.
Tak, i zaraz
I teraz smacznego mogę powiedzieć.
dziękuję bardzo.
Proszę.
I teraz oddaję bułki oczywiście. No bo tak, nie zjem tych bułek, to jest sam glut. Aż takiego odstępstwa nie chcę robić.
Proszę.
A kawek jeszcze nie było?
Ale bije ciepło. Jeszcze nie było kawek i jeszcze nie ma. A braliśmy na miejscu.
Tak, braliśmy na miejscu.
Na miejscu.
Ja mam sernik cytrynowy, a Paweł ma croissant kakaowo-orzechowy.
To czekamy jeszcze na kawy. Kakaowo-czekoladowy. A, orzechowy, dobra. No widzicie, poprawiła mnie.
<laughs> Właśnie, tak?
Czasami tak sobie robię błędy.
Paweł na wytrawnie, a ja na słodko stawiałam. <laughs> I jeszcze będzie kawusia, nie?
Tak.
Czekamy na kawusię.
Proszę.
I mamy w szkle.
Pistacjowe. I ja się w szkle, tak.
Pierwszy raz.
I ja pierwszy raz się skusiłem na kawę pistacjową, bo we Wrocławiu wziąłem łyczka sobie i jakoś tak przekonałem się.
Bo ci zasmakowało ode mnie. Ale mogłeś najpierw spróbować. Czy jest...
Wystarczająco.
Tak. Czy nie? A ty będziesz pił bez słomki?
Mhm. A nie chcesz mi pójść po słomkę, jak już mnie wyśmiałaś?
<laughs>
Znowu mam stać trzeci raz.
Ale bez słomki? Konkretnie. Oj, Paweł rzuca lodem. <laughs>
Gubiel.
No i teraz twój test smaku, bo mój już mogli zobaczyć na kanale. Chcesz jeszcze słodzić? O kurde.
Ale jest dobre.
I teraz zwykły cukier <laughs> w mrożonej.
Jest inny. Brązowy, a nie zły.
Tak, ale w mrożonej.
Mhm.
<laughs> I będzie pod zębami.
Dłużej się będzie rozpuszczał.
Nie, na zębach będzie czuć, nie pod zębami.
Będzie dzwonił. Tak?
No, będziesz. Zobaczcie, jakie fajne spódnica, spodenki. Są w różnych kolorach i tu macie namiary. Mierzę te trampki i słuchajcie, są świetne. Lekkie, wygodne, niskie, efektowne, bo się ładnie błyszczą. Wyglądają super do opalonej nogi i ekstra będą wyglądały właśnie do sukienki, spódniczki, shortów. Do każdego stylu je wystylizujemy dzięki temu, że się właśnie błyszczą, ale nadal są wygodne i są trampkami. A torebka tutaj na modelu, który jest zły, że tu w ogóle mierzę. Sam tu wszedł, a teraz jest zły. Torebka jest świetna. Jak możecie dorwać, jest duża, przepasna, zapinana na magnes.
Bardzo mi pasuje. Jeszcze pokażę, jak leży na ramieniu. Przepraszam. Tak leży na ramieniu, a tak jak ktoś ogląda zdjęcie.
<laughs> Jest duża, to jest taka szoperka, plażówka, spokojnie na jakiś wyjazd, idealna, tu macie na miarę i ona jest tak, tu na magnes i w środku ma podszewkę i ma taką zapinaną na zamek jedną kieszonkę. Mierzę jeszcze te klapki, które polecały dziewczyny z LGS i rzeczywiście są bardzo wygodne, fajne, no ale są klapkami, a ja potrzebuję sandały. Ale daję info, że polecajka i namiary, proszę bardzo. Moje dzisiejsze śniadanko nazwę kopiec kreta. <laughs> Jest tu dużo różnych warzyw, jest jajko, jest majonez, ten wege, bo nie miałam niestety pesto, muszę sobie kupić. I mamy też kawusie. Idealnie dopasowani, ale kolejna zmiana. Pozbywamy się. Więc ostatnie spojrzenie na tą szafę. Jeszcze w ogóle pootwieram, żebyście zobaczyli, co tu się dzieje.
Ja nie wiem, gdzie my to zmieścimy teraz. Tu jest mało. To na szczęście ma swoje miejsce, mogę zmienić. Oj. Paweł pojechał po sprzęt do rozkręcania, ja muszę gdzieś to wszystko pozabierać. Jestem załamana. Ale dam radę. Dam radę, nie? Obiados, czyli makaron ryżowy, sosik boloński i serek. Gdyby ktoś pytał, dlaczego teraz nie nagrywam tego filmu z Sinsayem, ano dlatego. Tak to jest, jak dwójka ambitnych mieszka praktycznie na jednym pokoju. Każdy pracuje po trochu z domu, po trochu nie. I wygląda to naprawdę powoli ciężko. <laughs> Naprawdę ciężko. Ale chciałam Wam pokazać, że tutaj nie ma już tej szafy. Na Instagramie informowałam, że się sprzedała. Teraz będę wystawiać tą szafeczkę. Już nie jest nam potrzebna. Więc tak, będzie kąt wolny. Czyżby przestrzeń na coś nowego? A czyżby po prostu oczyszczenie, tak jak mówiłam? Nie rzucałam słów na wiatr. <laughs> No cóż, zobaczymy. Zobaczymy. Oglądajcie, bądźcie na bieżąco. To no, <laughs> zobaczycie, co się będzie działo. Jedna z Was poleciła mi te lody. Magnum Euphoria Pink Lemonade. Więc kupiłam w Żabce. Miliony monet zostawione. Uuu! Tu. I ja uwielbiam w ogóle połączenie cytryny, maliny, uwielbiam. Więc teraz test smaku czekolady. Dużo grubsza. W środku wygląda tak, już poczułam lody. Słuchajcie, jeśli lubicie cytrynowe tematy, to tu cytryna jest bardzo wyczuwalna. Ona jest taka kwaskowata, ale jednak słodka, przepyszna. Ale też polecam Wam ten sernik cytrynowy ze Starbucksa. Też jest obłędnie pyszny i też jest cytrynowy. Ja sobie ze spokojem zjem. Tu w ogóle chyba w środku jest ta malina, to jest taki sorbecik. A ta cytryna już jest taka mleczna, więc zajadam. I dziękuję za polecenie. Zobaczcie, jaki jest środek. Udało mi się dojść.
And I'm thinking about you. Thinking about.
Spotkaliście się z taką ilością palet? Jak przeszłabym po całym sklepie, to pewnie byłoby tego więcej. Następna. Tam w ogóle są tak wysoko kartony, że mogą spaść na głowę. <laughs> Tam też jest pięknie. Tu też jest pięknie. Poznań, witamy w Biedronce. W biedronkowej rzeczywistości. Pustą mi dajesz? <laughs> Proszę nie dawać mi pustej.
Bierz, nie marudź.
Nie chcę pustej, chcę pełną.
Ja poczekam, aż pani weźmie.
<laughs> Łąka.
To prawda, że kiedyś się jadło mak prosto z makówki?
Nie. Nie, no jak? Mak prosto z makówki? Nie, pierwsze słyszę o tym.
Jest taki kanał, który pokazuje z lat 90. dzieci i tam, gdzie kiedyś się jadło mak prosto z makówki, on na tym filmiku nawet je ten mak.
O kurczę.
I go połyka. I chce otruć dzieci.
Boże. <laughs> Co ty robisz?
Aramigami bear.
<laughs>
Aramigami bear.
Gummy, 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 gummy bear. <laughs> Oh no! Czy to Fazbear?
Nie.
<laughs> A jak?
O cholera, czy to Freddy Fazbear? R L O W.
<laughs> Widziałam ten trend. Lustro tutaj jest. Ja robię update. Pierwsze jest przepięknie, jest słonecznie. I tu się pozmieniało. Już nie ma tego. Więc jak będę nagrywać, to będzie zdecydowanie łatwiej uzyskać pożądany kadr. I wczoraj też malowałam to całe tutaj, więc jest ładnie ściana odświeżona. Tutaj też malowałam i tutaj, i tutaj. I generalnie jeszcze są, jak widzicie, do doczyszczenia rzeczy. Paweł wczoraj czyścił, ale nie zauważył, że ja aż tak daleko <laughs> poszłam, więc muszę to doczyścić, bo nie wszystko zabezpieczyłam. I tak, kochani, zmiany, zmiany, zmiany. Cieszę się bardzo. Ostatnie dni są bardzo intensywne. Co widać na załączonym obrazku, że tutaj <laughs> są rzeczy po nagranym filmie i leżą na ziemi, a właściwie nie na ziemi, tylko na paczkach. Bo nie było czasu wczoraj tego ogarnąć. Oj, przepraszam. Ale dopiero co wstałam. Może to widać. <laughs> W każdym razie dzisiaj ogarniam mój grajdu. Ogarniam wszystko, co jeszcze nieogarnięte było. Chcę też jechać do Action, bo <laughs> te pojemniki To są pojemniki z pamiątkami. I my mamy taki zwyczaj, że wiecie, są rzeczy, których nie wyrzucamy, które nam przywołują miłe wspomnienia i takich rzeczy mamy dość sporo, ale one są w pojedynczych pudełkach. No i przyszedł taki etap, że trzeba to wsadzić do jednego pudła dużego. No i właśnie tak zrobimy. A teraz lecę do łazienki się ogarniać i robić dla Kubusia naleśniczki. Patrzcie na to. Wczoraj Paweł uszykował sobie dwie pary butów do zabrania do pracy i stoją. Ich nie zabrał. <sighs> Mężczyźni. Taki mamy kontraścik. Moje śniadanko kontra Kuby śniadanko. <laughs> Ładnie wygląda. I znowu nie ma pieczywa. Podchodzę właśnie do mojego jedzenia, które teraz jak jest rozbebłane, to nie wygląda apetycznie, ale zobaczcie, co kawa chce mi powiedzieć. I to kompletnie nie jest zamierzone.
Co?
Zobaczcie to. I takiego dnia również Wam życzę, kochani.
Co jest? Ja.
Wybaczcie, ale nie zamknę dzisiaj okien, bo płonę. Jestem ubrana tak, czyli krótkie spodenki i topik bez stanika, bo tutaj i tak by wystawało. Nie wyobrażam sobie siedzieć w domu w staniku bez ramionczek i się katować. <laughs> Wybaczcie. Ale tak, docencie proszę, że jestem umalowana i wyglądam dla Was pięknie. Przynajmniej staram się tak wyglądać, bo jest przeokrutnie gorąco. I tego ja się właśnie obawiałam, że przyjdą temperatury w okolicach 25 i ja nie będę mogła w mieszkaniu wytrzymać. I niestety troszkę tak jest. Mi jest, wiecie, że zawsze gorąco, a jak są takie temperatury, to już w ogóle jest tragedia. Ale przychodzę do Was z paczką z Zalando, ponieważ udało mi się, najpierw otworzę, udało mi się zamówić buty, na które się czaiłam już dłuższy czas, które bardzo odpowiadają mi kolorystycznie na ten ostatni sezon. W ogóle jest przepiękne słońce, teraz tak patrzę i w ogóle tak, pozmieniało się, pozmieniało. Zresztą widzieliście już wcześniej. No i dobrze, teraz przechodząc do clou tego filmu, tu jest też karteczka i są to buty Nike. W ogóle przepiękny kartonik, szkoda, że uszkodzony. Ktoś go uszkodził. W środku mamy papierek i są to buty. <laughs> Boże, jak mi się podobają. Ojej, <laughs> od razu mi się buzia śmieje. Są to buty teraz na wiosnę, na lato, może troszkę później na jesień, choć swoimi materiałami mogą być problematyczne. Są to buty jasne, przepiękne, nie no w ogóle dobra, nie będę już dłużej, wiecie, przeciągać.
Tararararara! <laughs> Są przepiękne. I teraz muszę swoim okiem oczywiście je przejrzeć, obejrzeć. Była informacja, żeby zamawiać rozmiar większy, więc zamówiłam rozmiar 39. Tak, 39. To jest 6,5. Oj, nie, nie, nie. Co tu jest? Tak, 39, bo już patrzę 37,5. Nie, nie, 39. Zresztą na bucie, tak, 24,5 centymetra, więc wydaje mi się, że powinno być ok. Jak nie, to będę szukać znowu większych. One są właśnie takie bardziej materiałowe. Tutaj mamy zamsz. Ja zawsze zamszu się bałam. Jej nie kupowałam, ale no słuchajcie, te buty są przepiękne. Tutaj mają w ogóle materiał taki trampkowaty. To są w ogóle buty dedykowane dla skaterów. <laughs> No, może ja skaterką nie jestem, ale po prostu one tak wpadły mi w oko. Są lekkie, są takie sneakersowate. No, co mam Wam powiedzieć? No po prostu, jaki widziałam każdorazowo na stronie. Zresztą, chyba w jednym z vlogów, będąc przez przypadek zupełny w sklepie, to je widziałam. I tak miałam takie, kurczę, jakie one są fajne. I okazało się, że w ogóle jakoś super dużo nie kosztują. W ogóle na Zalando co chwilę są jakieś, wiecie, kody rabatowe, promocje i tak dalej. Jakieś rabaty, jakieś dodatkowe zniżki. Więc obserwujcie sobie po prostu. Natomiast słuchajcie, no te buty są przepiękne. Idę założyć skarpetki i zaraz je przymierzę. Do tego stroju, ale przymierzę. No dobra. I teraz kwestia jest taka, w ogóle tutaj muszę coś wymyślić, żebyście wy... O, może teraz lepiej widzicie. Buty są przepiękne, ale są za małe. Ewidentnie są za małe i w ogóle one wyglądają mega śmiesznie, przez to, że no widać po prostu nawet na mojej stopie, że są za małe. Sprawdzałam na stronie, jest nie rozmiar wyżej, tylko półtora rozmiara wyżej jakby, bo jest od razu 40,5. Postaram się zamówić te większe, bo naprawdę mi się podobają. Ale lipa. Boże, jaka lipa. Dlaczego? No tak, powinnam się domyślić, że wiecie, normalnie wzięłabym 38,5 w Nike'ach. No w każdym razie te są za małe. Nie ma co ściemniać. Niestety są za małe, są piękne, ale są za małe. Jestem zła. Nie ukrywam, że jestem zła, bo buty są przesztos. A wiecie, to jeszcze jest kwestia taka, że tak, no za małe buty, nie można ich zostawić. Trzeba zrobić zwrot, więc znowu trzeba czekać na kasę i to jest takie... Bardzo nie lubię tego typu sytuacji, no ale nic nie zrobię, muszę je zwrócić. Czas obiadu już, więc pizza bezglutenowa i dodałam szynki, dodałam pomidorki. <laughs> Zawsze brakuje mi słów, jak do Was mówię w takich sytuacjach. I rukola.
I taki obiadek dziś. Lecę z tym zwrotem, ze śmieciami i po jakieś małe zakupy. Jestem tak zła, bo ktoś kupił mój rozmiar butów, ten większy. I teraz czatuję i szukam. Więc <laughs> oby się pojawiły. No tam palce sobie nie obetnę, więc muszę zwrócić, ale szkoda. Jakie szczęście. Są. Jak są, to biorę od razu parę sztuk. <laughs> Mam lody, nawet nie wiecie, jak się cieszę. Kurde, te klapki jakoś mi się zsuwają, później haczę o chodnik. O, mam lody. Tam Paweł pracuje, ja już mam dzisiejszą pracę zakończoną, więc zjem sobie lodzika, obejrzę sobie coś, a potem wezmę prysznic. Byłam dosłownie na chwilę na dworze i mam dosyć. Zapowiadają jakieś burze i tak dalej. Odebrałam paczkę, którą zamówiłam. Jest to paczka zbiorcza, dlatego że Kuba wybrał sobie nagrodę. Choć ostatnio ma takie, wiecie, raz jest ok, raz nie jest ok. I żeby mieć darmową, ja rozumiem, nie? Ale generalnie to wygląda jak wysypisko na śmieci. Mam nadzieję, że widzicie. Ja rozumiem, że ktoś może nie mieć wypełniacza, ale już wiem, że nieważne co tam będą mieli, to już tam nie kupię. Pastę do zębów wzięłam. Dlaczego mnie to nie dziwi? Spojrzałam na datę ważności. Jest do września. Więc okej, damy radę. Generalnie to Kuba sobie wybrał. Ja mam nadzieję, że będzie mu to dobre. Bo to były rozmiary. Nie, no to chyba nie ma sensu. To jest jakaś taka pianka. Nie mówię, bo według mnie jest to słabe. A tu ma, myślałam, że to ma dziurę. Dobra. Nie ma dziur. Zaraz Kuba sobie to sprawdzi. Jak rozmiarowo będzie ok, to jest niby Puma. <laughs> No jest niby, no. Jest, ale wygląda jak jednorazowa. Zobaczymy. Takie wybrał. I jeszcze wzięłam Lenor Peony and Hibiscus. No dobrałam takie rzeczy, które się zużyje. Bardzo ładnie pachnie. Pięknie pachnie nawet, więc to jest super. Pasta to wiadomo, się zużyje. Wysypisko się... Nie no. Od butów.
Dobra. <laughs> Będzie, że marudzę, a ja generalnie taka nie jestem, po prostu rozczarowało mnie to i jakość tych rękawic. Ale czego mogłam się spodziewać za taką cenę? Mam nadzieję, że Kubie będą dobre. Ale jestem zdziwiona, że Puma zrobiła coś takiego. Okazało się, że rękawice są super. Ja się totalnie nie znam. No cóż, nie mogę się znać na wszystkim. Żartuję. Jak widzicie, jestem po badaniu krwi. Jest 9:30, jestem na czczo, trochę wody się na szczęście napiłam w domu. <clears throat> Ale musiałam prędko iść. Nie wiem, ile miesięcy w ogóle nie byłam u lekarza. Ja nie umiem chodzić do lekarzy, wiecie. Więc nie idźcie w moje ślady i nie róbcie tak, że jak coś się dzieje, to wtedy idziecie. No bo ja tak zrobiłam. Dzisiaj na 20 muszę znowu iść. Na całe szczęście <laughs> mieszkam w Poznaniu i należy mi się szybciej lekarz. Trzymajcie kciuki, żeby wyszło, że wszystko jest ok i to szybko minie. Dzisiaj takie śniadanko, czyli awokado przyprawione papryką. Ostatnio za mało dodałam tej papryki, więc teraz chyba przedobrzyłam znowuż. Nie mogę znaleźć balansu. I tutaj druga część, czyli chorizo. Nie wiem, jakaś tam kiełbaska też taka z hiszpańskich. Camembert z sosikiem żurawinowym. I tak prezentuje się moje jedzonko. I tak, ja ze skrajności w skrajność. Raz omlety, naleśniki, sałatki, pierdotki, po takie. No tak lubię. A tu robi mi się kawusia. Okazało się, że ekspres działa na i wtedy działa. Nauczyłam się. Otwarty balkon, bo jest mega duszno. Ale zobaczcie, chciałam Wam coś pokazać. To co prawda, o może tak. Tu jest moje stanowisko. Tu w ogóle mam zawsze hasła wypisywane, co się dzieje w danym vlogu i takie, wiecie, sobie wypisuję hasełkę i później z tego staram się zrobić jakiś tytuł. Ale tutaj, jak ja sobie siedzę, usiądę sobie, o, to nic nie widzicie, prawda? Ale tutaj jest Kuby komódka. I tak, są to buty te z Mohito. Muszę je w sumie przymierzyć, czy je zostawiam, czy je wystawiam na sprzedaż. I tutaj jest moja drukarka. Drukarka HP, taka fajna, kompaktowa. Ona też ma skaner, więc jest takim urządzeniem wielofunkcyjnym, można powiedzieć.
Wydaje mi się, że dostaniecie w MediaMarkcie, bo my właśnie z Pawłem kupowaliśmy tutaj u nas w poznańskiej Pesce w MediaMarkcie, więc jak potrzebujecie, to słuchajcie, polecam. <laughs> Fajne, małe, konkretne urządzonko. Zmieścicie wszędzie, można je też tak złożyć, wiecie, że nic nie wystaje, to akurat mam kartki wystające, ale po prostu tak mi łatwiej, wiecie, później. Więc może podlinkuję Wam, będziecie mieli w opisie filmu, żeby było Wam łatwiej znaleźć. A ja już się, kochani, z Wami żegnam. Lecę ogarniać żyćko i po prostu będę sobie rozpoczynać nowego vloga. Także widzimy się w następnych. Pa, pa!